Dzień dobry, nowy dzień, nowe doświadczenia, nowe rzeczy do nauczenia się. Dzisiaj rano, teraz, w tej chwili, wyszedłem z domu i to, co zobaczyłem przed chwilą na moim trawniku. To coś bardzo pięknego, coś bardzo nowego, mała sarenka, która się dopiero co urodziła na naszym trawniku. we were good yeah